Cześć wszystkim. Dzisiaj mam na tapecie, e, chciałbym wziąć na tapetę Renault Arkana jeden przecinek sześć benzyna z e, silnikiem elektrycznym hybryda jeden przecinek trzy kilowatogodziny. E, I chciałbym Wam tak w skrócie nagrać kilka spostrzeżeń z jazdy, e, jeśli chodzi o ten samochód, ponieważ gdzieś tam od czasu do czasu, jak e, sam dla siebie szukam samochodu, e, trochę mi brakuje właśnie takich typowo praktycznych i jezdnych e, odczuć, e, no przeciętnego człowieka, no bo ja nie jestem e, dziennikarzem <laughs> motoryzacyjnym i troszeczkę patrzę na inne aspekty niż, e, niż chłopaki, którzy nagrywają typowo e, o samochodach i testują masę samochodów. Zacznijmy od tego. Na, na co dzień poruszam się samochodem około dwustukonnym i też do, do tego będę troszeczkę nawiązywał, e, żeby nie przedłużać. E, Co mi się podoba w samochodzie? Mega właściwości jezdne, w sensie ma fajnie, naprawdę fajnie się prowadzi, pomimo tego, że jest wysoki. E, I być może komuś może zdawać się, że będzie, będzie pływał w zakrętach, czy będzie e, trochę niestabilny. No właśnie, kurczę, w drugą stronę. Naprawdę można nim się poruszać dosyć żwawo e, i przy prędkościach, nie wiem, sto dwadzieścia, sto czterdzieści czy autostradowych. Naprawdę fajnie, naprawdę fajnie się prowadzi. No oczywiście nie na normalnych drogach, no bo jeździmy do <laughs> dziewięćdziesięciu, maksymalnie dziewięćdziesiąt pięć. No, no ale wiadomo, o co chodzi. Eee, co mi się jeszcze podoba? <clears throat> Jeśli chodzi o samochód na miasto, jeśli ktoś szuka takiego, no wozidło, to e, trochę drogo powiedziane byłoby, żeby <laughs> nazywać to auto wozidłem e, i byłoby to nie w porządku. E, to naprawdę, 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 naprawdę git. Jeśli chodzi o, e, o silnik, no według mnie troszeczkę, no wiadomo, no nikt nie kupuje takiego samochodu, żeby się nim ścigać, tylko bardziej właśnie miasto plus jakąś, jakaś tam trasa. I naprawdę fajnie i elastycznie można nim jeździć w trybie eko i ewentualnie jak się pod siebie zrobi ten tryb, nie pamiętam jak on się nazywał, no typowo konfiguruje się go pod siebie, e, aczkolwiek no nie zdążyłem przez te trzysta pięćdziesiąt kilometrów, jakie zrobiłem, no nie jest tak naprawdę tam ogarnąć typowo pod siebie. E, jeśli chodzi o tryb sport, no troszeczkę fajnie, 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 że on jest, fajnie, że zmienia się yy, znacznie yy, jakby kompatybilność tych dwóch silników, ponieważ yy, silnik elektryczny yy, faktycznie odczuwalnie wyhamowuje auto i odzyskuje po prostu energię. Aczkolwiek no jest on troszeczkę za bardzo według mnie i dla mnie zero-jedynkowy, ponieważ nie da się już elastycznie i, i spokojnie tym autem jechać, a w trybie eko faktycznie można się dosyć żwawo i szybko poruszać, no oprócz jakichś wyprzedzeń, no bo trzeba to jednak troszeczkę zaplanować do przodu. No z tym, że też trzeba brać pod uwagę, że nie jestem przyzwyczajony do jazdy hybrydą, e, więc może to też po prostu odczucia względem mojego auta, na którym się na co dzień poruszam.
<clears throat> Jeśli chodzi o dynamikę, no troszeczkę według mnie to auto, no nie mogę powiedzieć, że nie daje sobie rady z, z tym ciężarem i z, z całą budą, no bo mówię, da się nim żwawo jechać i naprawdę fajnie ten tryb, znaczy tryb, to w trybie eko fajnie on, kurczę, sobie tak żegluje, podtrzymuje tą prędkość, jak, no i można naprawdę muskać pedał gazu i bardzo fajnie się nim sprawnie i szybko poruszać. Jeśli chodzi o, o prowadzenie przy autostradowych prędkościach typu właśnie do stu czterdziestu czy nawet gdzieś tam troszeczkę powyżej, naprawdę auto pewnie się prowadzi, nic się no, nie kołysze, nie jest ani za twardy, ani za miękki, więc uważam, że jeśli chodzi właśnie o zawieszenie i o samo prowadzenie, <laughs> to jest naprawdę mega, jestem mega zaskoczony, że auto, które jest wysokie, no, no, no nie jest to zwykła meganka czy no, ża- żaden sportowy wóz, naprawdę fajnie się prowadzi. <clears throat> Jeśli chodzi o wnętrze, żeby nie przedłużać, bo już mi cztery minuty wybiły, wybiły widzę. Jeśli chodzi o wnętrze, e, nie będę komentował tego, czy coś jest fajnie wykonane, czy nie, no bo to jest jakby indywidualna sprawa. Aczkolwiek e, no mi, mnie na przykład nie przekonuje i nie kupuje tego, tego monitorka. Po prostu no, no jeżdżę tym, samo, tym samochodem no, pół dnia, no gdzieś tam go męczę cały czas e, <clears throat> i próbuję coś tam ogarnąć, ale no strasznie jest to nie, no nieintuicyjne, no nic się nie da, tak naprawdę nie pamiętam, no nie mam jakichś dziur pokowidowych, czasami coś, coś człowiek zapomnie, ale jednak no po prostu nic nie pamiętam co, gdzie i jak w tym monitorze, wszystko chodzi fajnie, ale no jest, no po prostu tego nie kupuję, żeby nie przedłużać. Jeśli chodzi o wykonanie, tak jak mówiłem, nie będę tego komentował, bo każdy, każdy sobie rzepkę skrobie. Kiedyś dla mnie nie zwracałem uwagi na takie rzeczy typu właśnie miękkie, twarde plastiki, aczkolwiek od jakiegoś czasu, jak zacząłem troszeczkę też sam poznawać motoryzację i oglądać i jeździć nowymi samochodami, to faktycznie doceniam, jak jest miękki plastik, tak jak tutaj właśnie na górze, że faktycznie ala, ala test Zachara, <laughs> że, że jest to przyjemne po prostu w dotyku, no a dół jest twardy, nie? Ale no mówię, to jest kwestia indywidualna. Mi się wnętrze osobiście podoba i, i kupuję je. Tak otwarcie mówię, że ten wyświetlacz i cała obsługa tego, pomimo, pomimo że raczej należy do tych młodszych aniżeli starszych, no ciężko, ciężkie do ogarnięcia. Ja mam metr osiemdziesiąt, tutaj no jest, jest teraz ciemno, ale spokojnie za sobą siadam i naprawdę wygląda to fajnie. W czwórkę, nawet w piątkę z dzieciaczkami myślę, że spokojnie można się pokusić o jakieś wypady na, na miasto albo, <laughs> albo na wakacje. Jeśli chodzi o bagażnik, <clears throat> Bagażnik jest, kurczę, nie widać, bo jest ciemno, ale jest dosyć wysoko położona ta pokrywa. No i pod spodem mamy koło. Mówię, sorki, że nie widać. Jest, jest koło pełnowymiarowe, a coś tam zawsze człowiek dopcha. No, ale to miało być krótko zwięźle na temat, a nie bez przedłużania. Reasumując, mega prowadzenie. E, bardzo płynnie, fajnie można się poruszać e, tym autem. Jak się już rozpędzi go tak w taki w tryb żeglugi, jak się go wprowadzi, to naprawdę, naprawdę daje radę. No i kurczę, zrobiłem, tak jak mówiłem, normalną drogą. Jechałem dosyć żwawo, spalił około sześciu litrów, więc yy, mówię, nie oszczędzałem go i nie oszczędzałem też paliwa i pedał gazu używałem jak mi się chciało, a nie żeby spalić jak najmniej. Więc naprawdę, no, przesiadając się z auta, które pali około jedenaście, no dziesięć jedenaście litrów, no to naprawdę <laughs> mega, mega różnica. Z minusów, no według mnie ten system multimedialny, no i w ogóle rozwiązanie z tym tabletem, e, ala tabletem z tym wyświetlaczem, no totalnie nie, nieintuicyjne i bardzo ciężko się do niego przyzwyczaić, no ale pewnie jakbym ja jeździł nim troszeczkę dłużej, to do ogarnięcia. Jeśli chodzi o wykonanie, mi się podoba. Naprawdę na plus. Więc jeśli ktoś szuka dla kobiety lub mężczyzna szuka <laughs> czegoś do, do miasta plus y, jakieś tam e, takie traski, no to jak najbardziej według mnie no tak. Czy osobiście bym kupił? Nie. Nie, ponieważ e, no troszeczkę jednak za słaby, za słaby silnik. Nie jeździłem z innymi silnikami, nie wiem jakby to było, ale jednak e, jako buda super. E, w tej specyfikacji ten silnik plus e, elektryk, no ja bym się o to nie pokusił, bo jednak e, no już jakieś, jakiekolwiek wyprzedzanie, nie mówię, że to zamula, ale jakiekolwiek wyprzedzanie już jest po prostu ciężkie do, do zrealizowania i trzeba się dwa razy namyśleć, e, <laughs> żeby wyprzedzić, a faktycznie jak już się depnie ten pedał gazu, no to jednak czuć, że to jest, yy, czuć jaki tam silnik siedzi, bo yy, jest głośniejszy aniżeli, aniżeli jedzie, więc, mm, więc tak, miasto i jakaś spokojna, spokojna osoba, która yy, nie wymaga od samochodu, żeby był to R S, no bo to też nie jest R S. <clears throat> Także jeszcze raz dziękuję za <laughs> możliwość przetestowania autka i mam nadzieję, że komukolwiek przyda się moja, moje spostrzeżenie, mój filmik. Także trzymajcie się, hejka.